Dzień dobry. Moim dzisiejszym gościem jest Ada Jakimowicz, psycholog, psychoterapeuta, twórczyni metody oraz aplikacji WU. Dzień dobry, Pani Ado.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
W związku z rozpoczynającym się właśnie rokiem szkolnym oraz końcem sezonu urlopowego, wrzesień to jest taki czas powrotu do rutyny, do normalności i te powroty są często ciężkie i wiążą się ze spychaniem jednak obowiązków na dalszy plan. I jakie są główne przyczyny prokrastynacji? Dlaczego odkładamy na później ważne zadania?
Mhm. Tak, jest to taka przypadłość, która się często kojarzy z tym miesiącem wrześniem, czyli miesiącem powrotu do czegoś, co przez jakiś czas było pozostawione. Prokrastynacja cieszy się różną sławą, między innymi jest nazywana lenistwem, co nie do końca jest zgodne. Prokrastynacja to przede wszystkim odkładanie rzeczy na później z różnych powodów i to jest to, co właśnie Pani powiedziała. Przyczyn może być kilka. Może być to lęk przed porażką, może być to perfekcjonizm, może być to brak motywacji, niska samoocena albo problem z zarządzaniem swoim czasem. Jest to takie też bardzo indywidualne i myślę, że każdy, gdyby miał wgląd do tego, jakie myśli kierują daną osobą, które powodują, że odkłada tą rzecz dla siebie istotną na później, to łatwiej byłoby mu zdiagnozować, złapać, co jest przyczyną. Jeszcze taką rzecz, na którą chciałabym zwrócić uwagę, odkładamy to, co dla nas istotne na później, na rzecz czegoś, co nam się wydaje równie ważne, albo na głowę, czyli na myśl, jeszcze ważniejsze niż to, co sobie zaplanowaliśmy.
A w jaki sposób prokrastynacja wpływa na zdrowie psychiczne i fizyczne, a także właśnie na naszą produktywność?
Przede wszystkim to zachowanie, to prokrastynowanie potwierdza nam nasz schemat zachowania, potwierdza nam to, co sobie, jakby, to, co sobie założyliśmy. Czyli no, ja jestem ważna, moje rzeczy są ważne, ale muszę najpierw posprzątać, odebrać dzieci albo cokolwiek innego, każdy ma to swoje indywidualne w głowie myślenie i potwierdzamy sobie, że to, co dla nas jest istotne, możemy zrobić później, co bezwzględnie wpływa na nasze poczucie własnej wartości, wpływa na to, jak wygląda nasza organizacja dnia codziennego. I znowu, jeżeli nie robimy rzeczy, które są dla nas ważne, jeżeli nie spełniamy jakichś założeń, planów swojego dnia, no to faktycznie może wpływać to na naszą samoocenę negatywnie.
Wspomniała Pani też wcześniej o lęku. W jaki sposób właśnie lęk przed porażką albo sukcesem może prowadzić do odkładania pewnych zadań na później?
Lęk to inaczej myślenie w przyszłość i widzenie negatywnych scenariuszy. Czyli jeśli ja mam założenie, że na pewno mi się nie uda, no ale będę próbowała, no to jeżeli mam założenie, że mi się nie uda, a chciałabym spróbować, to naturalnie będę to odkładała na później, bo skoro boję się tego sprawdzenia, boję się tego, że będzie to prawdą, to będę miała sposób zachowania unikanie. A unikanie to jest właśnie ta prokrastynacja, czyli spychanie na dalszy plan tego, co powiedzmy, że byłoby sprawdzeniem tego naszego sukcesu lub unikaniem porażki.
A jakie role w prokrastynacji odgrywają czynniki takie właśnie jak perfekcjonizm, brak pewności siebie czy niska samoocena?
Perfekcjonizm to też jest nasz sposób radzenia sobie, czyli chcemy zrobić coś perfekcyjnie, idealnie. No i teraz z punktu psychologicznego, psychoterapeutycznego jest to coś nieosiągalnego, bo nie da się zrobić coś tak jak w naszej głowie wizualizacji dokładnie w ten sposób, bo czynniki zewnętrzne nam w tym przeszkodzą. To jest też takie zero-jedynkowe myślenie, czyli albo zrobię to idealnie, albo zrobię to wcale. I właśnie to wcale powoduje, że znowu, tak jak powiedziałam wcześniej, unikamy lub zajmujemy się czymś innym, żeby nie doszło do tego sprawdzenia i pokazania sobie, że ta akceptacja jakby nie dojdzie do akceptacji, bo akceptacja jest wtedy, kiedy zrobimy to, co sobie zaplanowaliśmy w sposób idealny. Więc perfekcjonizm to jest takie czarno-białe patrzenie albo w ten sposób, albo w żaden inny.
A jak jest właśnie z tym brakiem pewności siebie? Tak, czy rzeczywiście strach, lęk, czy takie poczucie, że jesteśmy gorsi, więc nie powinniśmy raczej próbować, tutaj gra pewną rolę?
Tak, oczywiście. No bo to, jak o sobie myślimy, powoduje to, w jaki sposób się zachowujemy, w jaki sposób działamy. Jeżeli ja uważam, że nie jestem dość wartościowa, nie jestem w stanie czegoś zrobić, więc albo unikam sprawdzenia, albo zaczynam sabotować w cudzysłowie ten cel. I zaczynają wchodzić różnego rodzaju mechanizmy, które mają nas, powiedzmy, zabezpieczyć przed tym najgorszym, ale właśnie tam doprowadzają. Czyli jeśli na przykład mam przemówienie i się boję tych przemówień publicznych, to się zastanawiam, jak ja wyglądam, czy jak ludzie na mnie patrzą i poprzez patrzenie na tych ludzi, na ich wzrok, dopisuję sobie interpretację tego, co oni o mnie myślą i sobie potwierdzam to, więc wpływa to na niską samoocenę. Poza tym, jeżeli ja mam niską samoocenę i myślę, że chciałabym coś zrobić danego dnia i tego nie robię, to jeśli sobie założyłam, że coś danego dnia zrobię, a tego nie robię, no to obniża to moją samoocenę. Czyli nasze zachowanie Jest ściśle ukierunkowane z naszym samopoczuciem i z akceptacją to, jakim jestem człowiekiem, a jeśli akceptuję siebie, to byłoby dobrze, żebym miała wysoką samoocenę. No bo robię to, co sobie zaplanowałam, to, co dla mnie jest dobre.
Jakie strategie zarządzania czasem i priorytetami mogą pomóc w przezwyciężaniu prokrastynacji?
Jest kilka metod. Przede wszystkim wyznaczanie sobie mniejszych celów. Można to określić czasowo, to jest ta metoda Pomodoro, czyli jestem zaangażowana w coś przez 20 minut lub 40, a przez 20 minut odpoczywam. Ja swoim pacjentom w gabinecie mówię, żeby przede wszystkim zrobicie sobie listę rzeczy, które jest dla nich istotne i zaczęli odhaczać, bo to jak widzimy, że odniosłam sukces, czyli spośród powiedzmy, że 8 rzeczy zrobiłam już od samego rana 2, to mam większe szanse na zrobienie kolejnych. Często się też wiąże z tym, że robimy rzeczy dużo, ale nieistotnych i to, co jest dla nas najistotniejsze, najbardziej często czasochłonne, zostawiamy na wieczór, na sam koniec, kiedy nasza efektywność jest najmniejsza, więc znowu dajemy sobie potwierdzenie, że jakby w takim ogóle obrazu własnej osoby, no ja jestem tą osobą, która nie dowozi, ja jestem tą osobą, która nie kończy tematów i teraz pytanie dlaczego, bo może ten najgrubszy w cudzysłowie temat, coś co dla nas jest najistotniejszego, jest na końcu, a na końcu my już nie mamy tej wydajności, albo osoba, od której potrzebujemy pomocy, nie może, bo już skończyła pracę, lub tak naprawdę no, powodów może być dużo.
Dobra, dziękuję ślicznie Pani Ado.
Dziękuję.